Posiadanie zbiornika do paliwa wiąże się nie tylko z oczywistymi korzyściami, ale również nakłada na właściciela pewne obowiązki. Jednym z nich jest odpowiednia ochrona przeciwpożarowa. Jak zatem dobrze i zgodnie z przepisami ją przygotować? Na ten temat opowiemy w naszym materiale. Obecne przepisy pozwalają nam na postawienie zbiornika na olej napędowy na potrzeby własne do pięciu metrów sześciennych. Należy jednak pamiętać o kilku zasadach, takich jak odpowiednie umiejscowienie zbiornika i wyposażenie w sprzęt gaśniczy. Któż jednak nie wie na ten temat więcej niż Straż Pożarna? Zapytajmy zatem o to u źródła.
Zbiornik taki może mieć maksymalną pojemność pięć metrów sześciennych. Może być usytuowany w odległości nie mniejszej niż dziesięć metrów od budynków użyteczności publicznej i budynków mieszkalnych. Od innych obiektów ta odległość wynosi przynajmniej pięć metrów. Jeśli chodzi o odległość od urządzeń elektrycznych pod napięciem, jak słupy energetyczne, to w zależności od napięcia są to różne wielkości, natomiast nie mniejsze niż trzy metry. W garażu takiego zbiornika nie możemy umiejscowić, dlatego że przepisy zabraniają przelewania paliwa w garażach, jak i napełniania zbiorników samochodów czy innych pojazdów. Każda substancja ropopochodna paruje, przez to może wytworzyć się atmosfera wybuchowa i doprowadzić do nieszczęścia, dlatego w przestrzeniach zamkniętych tego typu prac nie można przeprowadzać. W takich zbiornikach możemy przechowywać tylko olej napędowy, z tego względu, że substancje ropopochodne są podzielone na trzy klasy w zależności od temperatury zapłonu. Tutaj olej napędowy ma tę temperaturę powyżej pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza i przepisy dopuszczają właśnie stosowanie tego typu zbiorników na użytek własny bez jakichś dodatkowych obostrzeń. Natomiast benzyna, która jest cieczą łatwopalną, nie może być magazynowana w tego typu zbiornikach ze względu na dużo większe zagrożenie, jakie stwarza. Zabezpieczeniem przeciwpożarowym przy tego typu zbiornikach jest podręczny sprzęt gaśniczy służący do gaszenia pożarów grupy B, czyli cieczy i ciał stałych topliwych. Najbardziej rozpowszechnione są tutaj gaśnice proszkowe. Zaleca się stosowanie przy takim zbiorniku gaśnicy proszkowej z ładunkiem dwunastu kilogramów proszku przeznaczonego właśnie do tego typu pożarów. Dodatkowo, tak jak na stacji paliw, możemy zastosować koc gaśniczy, który służy do gaszenia pożaru w zarodku. Natomiast używając ten koc należy pamiętać, że Jesteśmy narażeni na poparzenia, bo musimy go zastosować bezpośrednio na płomienie, żeby oddzielić strefę spalania od dopływu tlenu i wtedy musimy dobrze zasłonić się tym kocem i dobrze oddzielić te płomienie od atmosfery. Gaśnice podlegają corocznym przeglądom, chyba że producent stanowi inaczej, czyli wyspecjalizowany serwis musi sprawdzić, czy ten środek gaśniczy, który tam się znajduje, ma swoje właściwości zachowane, czy cała gaśnica jest sprawna, gdy dojdzie do potrzeby, czy to urządzenie nam zadziała i pozwoli ugasić pożar w zarodku. Koce gaśnicze nie podlegają przeglądom, natomiast w zależności od producenta czasem podaje się, że są wielokrotnego użytku, czasem, że po użyciu należy zutylizować.
Myślę, że po tym materiale ochrona przeciwpożarowa Waszego zbiornika nie stanowi już dla Was żadnego problemu. Jeśli jednak macie inne pytania dotyczące wewnętrznych stacji paliw, skontaktujcie się z nami. Śledźcie również nasze media. Do zobaczenia!